Dzień dobry, dzień dobry, witajcie moi kochani. Dzisiaj w języku polskim i troszeczkę coś innego. Wideo jest nakręcane z mojej sypialni. A co chciałam zrobić dzisiaj? Jakie wideo? Zrobić na temat make-upu, bo wiele osób, wiele dziewczyn, moich podopiecznych się pyta, co takiego robię z moim make-upem, co używam na co dzień, że mój make-up po prostu wytrzymuje przez cały dzień. Czyli zrobię dzisiaj takie krótkie demo i pokażę Wam mniej więcej produkty, co używam na co dzień <laughs> i jak robię swój po prostu make-up. A tak w ogóle jak widzicie, że kocham owls, to z tyłu za plecami siedzi mi moja sowa, bielutka, śliczna. Także moi kochani, bardzo serdecznie Was pozdrawiam. Dzisiaj na razie nie mam make-upu, jedynie co mam nałożone na sobie, też nie mam podkładu, tylko zakładam różnego rodzaju olejki, dlatego że moja skóra jest sucha, więc staram się ją dosyć często nawilżyć, ale aczkolwiek jak położę teraz olejek, a zaczęłam pić soki już drugi tydzień, także mój kolor skóry się troszeczkę poprawił, taki delikatnie opalony, nawet dzisiaj mam soczek. Zdróweczko, moje drogie panie i panowie, <laughs> jeżeli mnie oglądacie. No to co, zaczynamy do dzieła. Zaczniemy pierwsze od czego? Czyli jeżeli robicie make-up, to jest 5-minutowy make-up. Bardzo szybko, nic tam specjalnego, jakichś cudowienek nie używam. Na co dzień używam zwykłych produktów, jak wychodzę out, używam troszeczkę lepszych produktów, ale to jeżeli umiecie zrobić make-up, nie potrzebujecie jakichś niewiadomych cudów. Najważniejsze to jest dobry mieć podkład, a jakieś primery, takie różne rzeczy, żeby Wam się to trzymało. Więc, że co ja... Od czego zacznę? Zacznę od tego. Jedynie ja nie kładę żadnych pudrów na całą twarz, jedynie zawsze robię sobie oczy. To tylko po prostu dzisiaj skupimy się na moim make-upie związanym właśnie z oczami. Czyli od pierwsze co zaczynam. Dziewczyny, kładę puder, sypki puder. Prosty, zwykły, tani. Jego możecie kupić w Targecie, w Walgreens, wszędzie, gdziekolwiek. Z firmy jakiś Burt's Bees. Zwykły, taki beige kolor, puderek, powder foundation, czyli właściwie to jest powder foundation, ale ja go używam właśnie podkład jako, żadnych liquid ani czegokolwiek, dlatego że ja ciągle trenuję. Przez cały dzień wykonuję dużo rodzaju treningów, a mój make-up od rana do wieczora się trzyma. Dlatego używam ten puder. Pędzelek zwykły, czyli zrobimy pierwsze co ja zrobię, nałożę sobie na oczy. To będzie po prostu szybko, nic nie wiadomo czego, aczkolwiek ten podkład również puder idzie mi troszeczkę pod oczy. Troszeczkę idzie mi pod oczy.
Z drugiej strony ktoś mówi, to jest zwykły, żadnego jakichś cudów. Także jeżeli mnie chcecie krytykować, to mnie nie krytykujcie, to jest mój make-up. Nawet będą... Kiedyś robiłam make-upy. Profesjonalnie przestałam robić. Jestem kosmetyczką z zawodu również, a odnawiam licencję, ale na co dzień się nie zajmuję tym. Robię wszystko dla siebie. <laughs> I owszem, doradzam. Wiele robię porad dla swoich dziewczyn, dla swoich klientek, jak mają jakieś pytania, problemy ze skórą, takie rzeczy. Tylko po prostu staram się i skupiam się na doradzaniu. Czyli jeszcze raz dokładnie kładę na powieki. I zawsze się śpieszę, więc zawsze po prostu jak robię mój make-up, buch, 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 nie robię nie wiadomo jak dziewczyny, to jest tylko po prostu zwykłe, tak jak na co dzień wychodzę z domu, mój make-up. Puderek mam założony i co powoduje, że właśnie mój puder, moje cienie utrzymują się przez cały dzień. Kolejna rzecz, zakładam na powieki, tylko na górne, na oczy. Znaczy pędzelek, używam biały odcień, jest już troszeczkę zużyty, ale go używam. Kładę na całe powieki, idę tutaj w konturki również zaczynam, na całe białe. Używam swój pędzelek jeden tylko do tego, jaki lubicie. Oczywiście wiesz, każdy ma swoją technikę robienia, wkładania. Także zawsze lubię założyć sobie biały cień, lubię sobie założyć, podkładam pod wiele również innych kolorów. Także jak same lubicie, biały możecie testować, możecie spróbować. Także w sumie jestem dzisiaj tak troszeczkę podekscytowana, bo wracam do swoich korzeni, gdzie kiedyś robiłam make-upy. Nawet mi tego czasami brakuje, ale jest to pracochłonne. Wciąż wolę podnosić ciężary, wiecie? <laughs> Wolę chodzić na siłownię, podnosić ciężary, to sprawia mi dużo przyjemności, dużo ten. Tak jak widzicie, że ja wyszłam poza, wyszłam tutaj, lubię, podkreślam i troszeczkę tu na dole. Ale dokładnie nie musicie robić tego, co ja. Także mamy biały, nałożony, jest fajnie podkreślony. I teraz to ja zrobię, założę sobie cień. Też ten cień, co teraz będę zakładać, a się mi rozsypał gdzieś. Gdzie on jest? Czyli jego też można dostać w Targecie, gdziekolwiek macie dojście. A to jest z tej kolekcji. Ja to ściągnę górną część. A jaki kolor będziemy używać? Wiecie, już zaraz Wam pokażę.
Szukam pędzeleczka, pędzeleczek, pędzeleczek, proszę mi znaleźć pędzeleczek. Z tym się różnie bawię. Czasami zakładam najpierw cień i kontury robię czarnym, czasami zakładam kontury, robię czarnym i zakładam cień. Także tutaj też się w sumie nic nie zmienia za wiele. No to dobra, słuchajcie, to ja zrobię najpierw czarny cień założę jednak, żeby was za bardzo nie pogubić tym. Czarny, jakikolwiek odcień czarnego macie. Mój, ja używam tutaj ten czarny odcień. I co będę robić? Delikatnie, cały czas jak bierzecie kolor, to starajcie się go troszeczkę ten kolor strzepać, jednym słowem, dlatego że nie będzie Wam spadał na dolne powieki. Co będziemy robić? Będziemy nakładać go delikatnie tutaj w kąciki. Oczywiście może on nie będzie na razie wyglądał super idealnie, ale on zostanie rozprowadzony. Czyli ja na razie go w ten sposób rozprowadzam. Teraz troszeczkę widać przy tym świetle, że dużo nałożyłam, bo światło mamy dobre. W łazience moje światło tak bardzo nie wygląda. Także nie tak dużo czasami zakładam tego czarnego. Ojej, oj. Dzisiaj troszeczkę będę mieć troszeczkę większy make-up. No, gotowa od razu będę wyjść do aut. Dzisiaj, słuchajcie, mamy długi weekend. I to tak jak mówię, jak potrzebujecie jakiś pomysł nawet zrobienie make-upu, macie gdzieś, ktoś do Was przychodzi, koleżanki, koledzy, znajomi, chcecie wyjść szybko. I tak jak mówię, to też zależy od Waszych kształtów oczu. Ja czasami tylko skupiam się tutaj do połowy, maluję i jeszcze raz sobie tak przyciągnę tutaj, żeby to tak bardziej wyrównać. Wiecie? Troszeczkę poblenduję, ale to jeszcze zostanie zblendowane innym pędzelkiem. Pędzelkiem to samo robię w tej stronie. Właściwie to jest moje pierwsze wideo robione make-up taki, także w sumie wiecie co, dosyć fajnie. Jeszcze nie robiłam. Nagrywanie przez telefon. W sumie to całkiem nieźle wygląda, wiecie? Mi się to podoba nawet. Także jak macie jakieś komentarze, pytania, proszę zostawiajcie, a ja najwyżej, jak coś, to Wam postaram się odpisać, albo zrobię kolejne wideo. Także mówię, tak mniej więcej jak oczka zamykacie, mamy fajne kształciki, ale nie musicie tak dużo nakładać. Akurat założę troszeczkę więcej niż zawsze nakładam, ale jest ok. Jest dzisiaj sobota. Tutaj troszeczkę wyrównam i tak jak mówię, jak czasami nie jest to za bardzo wyrównane, sobie podciągnę, wyrównam i ten. I co się dzieje, że teraz, jeżeli na co dzień nie maluję dolnej kreski ani dolnych linii, niczego nie robię, jedynie kładę cień. Dobra, następną rzecz, co robimy, czyli używamy z tej Kolekcji będę używać taki kolor. Nie lubię używać na górne części powiek, czyli tutaj, tych takich bling bling, czyli jak macie to te bardzo takie shiny rzeczy, tylko lubię bardziej matowe, dlatego że jak nam zaczynają wychodzić zmarszczki, bardziej te zmarszczki wychodzą nam, a my jej nie chcemy, czyli jak robicie, możecie sobie te shiny rzeczy tu założyć na tą górną powiekę, to właściwie to dolną tutaj nad okiem, a tutaj na to wyższą powiekę zakładajcie zazwyczaj odcień, który jest bardziej matowy, mniej shiny, czyli on po prostu nie pozwala na to, żeby te wasze zmarszczki tak mocno wychodziły. Dobra, no to co, lecimy z tym koksem. O, już 10 minut jest, oj, oj, oj. A to miało być, słuchajcie, bardzo króciutko, bardzo szybciutko na ten. Także dzisiaj zakładam ten. Na co dzień lubię miksować dwa kolory. To jest jeden kolor, a zaraz Wam założę jeszcze drugi. Do tego dodam kolor pod, czyli on będzie troszeczkę przebijał. Czyli po prostu blendujemy. I teraz ten czarny kolor, jego troszeczkę blendujemy i wkładamy go w ten odcień. I tak samo tu troszeczkę pojadę sobie, żeby go bardziej zblendować. A nie będę dodawać już tego odcienia, bo będę chciała dodać drugi odcień. Ale jest ok. Tu, że nawet, że pojechałam tutaj dosyć wysoko, jest ok, dlatego, że położę sobie jeszcze delikatny odcień na to, wiecie? Że troszkę poblenduję, poblenduję. I teraz dodam drugi kolor. Używam zazwyczaj na co dzień dwóch kolorów. Ten tutaj, co używam, i ten, on jest taki bardziej w fiolecie, ten jest taki bardziej rudy kolorze, albo ten fiolecie. A czasami używam jeden w jeden dzień, drugi w drugi dzień, albo czasami oba miksuję. Ja myślę, że to wszystko zależy czasami od mojego ubioru, czasami od mojego poczucia, jak się czuję. Czyli teraz troszeczkę bardziej rzucam fiolet do mojego koloru. Wszystko blenduję. Wiecie, to na razie nie wygląda, nie ma jeszcze takiego nie wiadomo jakiego wyglądu, ale w momencie, kiedy robicie kreski, dodajecie sobie kreseczki i malujecie sobie rzęsy, to zaczyna nabierać naprawdę. I nawet jeżeli wyjdziecie tutaj na białym, to ok, zaraz poprawimy go. Zaraz go poprawimy. Także troszeczkę tu pociągniemy, zblendujemy, czyli ten czarny, on już nie będzie tak bardzo mocno wychodził. Jeszcze tak delikatnie tutaj przytegujemy, żeby to się bardziej zblendowało. Dobra, i teraz, żeby wyczyścić nasze te kontury, jeszcze raz dodam troszkę białego.
Bo to ja się zawsze śpieszę, wiecie. Ja nie mam czasu na pewne rzeczy, no ale jest okej, więc chcę poprawić białym, bo chcę troszeczkę przyciągnąć, żeby tak do połowy był biały i on będzie wtedy fajnie wyglądał. Okay. No jak to się mówi, to jest taki mój codzienny make-up, żadnych jakichś cudów, ani czegokolwiek. Także mówię, on dosyć zaczyna fajnie wypierać. Wiecie co, na dół lubię sobie używać ten pędzelek. On jest taki. I na dół sobie nakładam ten fioletowy właśnie odcień. Ja mam zielone oczy, więc te kolory, ten taki brąz a la czerwony, on bardzo podkreśla. Jak sobie pomaluję, tutaj jeszcze troszeczkę tak pociągnę sobie, wyrównam tę linię. I tym pędzelkiem sobie tak ładnie wyrównam to. Samo z tej strony. Także te moje zielone oczy. Dlatego nawet na co dzień daję sobie ten kolorek, bo mi bardziej podkreśla, ale nie daje żadnej czarnej linii ani żadnego kolorku. I wtedy moje zielone oczka bardziej wychodzą. Jeszcze nie ma tego wyglądu, ale zaraz dojdziemy do tego, poprawimy troszeczkę. Dobra, mamy to. I teraz słuchajcie, czasami używam New York, to jest chyba polska też firma. New York, nawet nie będę się wygłupiać strzelać nazwy, ale wiele z Was zna. To są różnego rodzaju cienie. Możecie te cienie używać nie tylko do wykończenia, cieniowania twarzy, konturowania twarzy, ale również możecie nawet dodawać go używać jako cienie. Ja go teraz użyję, ten jeden cień, taki highlighter, czyli on jest taki bardzo właśnie błyszczący, takim drobniutkim pędzelkiem. Nie zawsze go używam, ale że dzisiaj jest sobota, to go użyję. Po prostu tu podkreślić troszeczkę moje brwi, oderwać i same kąciki tutaj. Tak o, troszeczkę pociągnąć. Delikatnie. Dobra. I jak widzę na przykład są jakieś nierówne linie, to jest okej. O, już czuję, że pociągnęłam i ręka mi poszła, ale najważniejsze się musimy skupić. Widzę, że mi troszeczkę brwi, włoski zaczynają tu wychodzić, więc i tak samo mówię, tu jest nierówno, to zaraz ja sobie robię, wiecie co, na koniec sobie olejkiem czyszczę, dlatego że nie używam pudrów ani czegokolwiek. A że teraz, tak jak mówię, te soczki piję. I jeszcze raz delikatnie sobie jednym pędzeleczkiem pociągnę tutaj konturki, poprawię. I z drugiej strony, żeby to wyprostować.
No tak gdzieś będzie koło tego. Czasami używam pędzelki, jak na przykład zakładam make-up, porysuję, czy przejdę poza, to sobie pędzeleczkami, wiecie co, tak fajnie pudrem ściągam to wszystko. A jeżeli nie mam, to sobie biorę olejeczek i olejeczkiem sobie nawilżam swoje cienie. Dobra, i teraz to, zaraz będziemy kończyć. Damy tylko linię. Ja lubię najpierw nałożyć linię nad oczy kreski, czyli ja sobie nałożę tutaj, dosyć grubo lubię. Muszę trochę bliżej podejść. Teraz możecie zobaczyć nawet moje nie ten. Czekaj, zaraz jeszcze poprawimy. To się mówi, nie lubię tutaj tego. Muszę zblendować. Okej. Lepiej. Mam dziwne tutaj kostki, dlatego czasami z jednej strony mam oko inaczej, maluję się, z drugiej strony inaczej maluję się. I teraz słuchajcie, jak mam te kreski, pociągnęłam sobie, to ja, tak jak widzicie, że tutaj przechodzi, takie jest nierówne. I ja nie lubię, jak mi to przebija. Wiecie, co ja robię pędzeleczkiem? I delikatnie to blenduję, żeby pozakrywać to. Bo nie noszę brwi, nie doczepiam a rzęsów, znaczy brwi i rzęsy. Dobra. I co, jeszcze raz sobie pociągnę, tylko teraz najpierw pociągnę takim troszeczkę jasnym kolorkiem, a teraz bardziej takim czarnym. Takim, że bardziej widać dobrze. O, super. Dobra. I teraz co? Ja lubię rysować tak, jak żeście zauważyli, wysoką linię. Akurat otworzyłam nowy do linii, nową kredkę. No i dobra jest. Czasami pamiętajcie te kredki, jak ręka się trzęsie, w szczególności jak po kawie wypije się, to ta ręka trochę trzęsie się, nie? Wiecie, co jeszcze nie robiłam, tak jak mówię, pierwszy raz robię przy tym, przez telefonie. Światełko jest.
I chyba źle zrobiłam, że otworzyłam nową kreskę. Kreski, jakie używam. Takie długopisiki. Albo z takiej firmy, albo z takiej firmy. Jeszcze raz sobie poprawię tutaj z tej strony. I widzicie, mamy nierówny teraz make-up. Ja jestem za bardzo, jak to się mówi, lubię mieć wszystko perfekcyjne. Zaraz, to jest ta kredka, tak, to jest ta kredka. Może podejść. Czyli to się czasami nierówno maluje ze względu na nasze powieki, wiecie? Nie mamy 20 lat. Ale jest dobrze. I teraz tak jak na przykład zamarzycie coś, niechcąco Wam nie wyjdzie. Jeszcze raz wracamy do tego białego. Tak delikatnie. Słuchajcie, nie robimy to na jakiś ten. Tak wyprowadzimy tutaj delikatnie. Wyprowadzimy tu delikatnie. Jeszcze raz. Jeszcze raz z tej strony. Z brwi. Dobra, brwi mamy. I teraz co zrobimy? Teraz założymy tylko co? Maskarę. I mniej więcej taki make-up mam. Czasami więcej linii robię, czasami mniej linii robię. To tak samo jak i Wy lubicie te kreski rysować. To zależy od oczu. I teraz ja nakładam sobie tusz. Zwykły tusz. Krótkie lubię mieć, te włoski nie lubię mieć jednak. Kiedyś lubiłam, ale lubię mieć te krótkie, dlatego że powodują to, że jak parę razy nałożę na rzęsy właśnie ten tusz, to on tak fajnie przyciąga i podciąga te właśnie rzęsy, że są, wygląda, jakby był troszkę extensions miała.
Także miał to być, dziewczyny, przepraszam Was, ale to był mój pierwszy. Będę musiała się bardziej stresować następnym, znaczy spieszyć następnym. Także słuchajcie, każdy ma swoją jakąś technikę nakładania tuszu na rzęsy. I znowu jeszcze raz poprawiam. Czasami 2-3 razy poprawiam. Nałożę jedną warstwę, nałożę drugą. Tylko też musicie na to zwracać uwagę od swoich rzęs, jakie macie. Jeżeli macie za gęste, to musicie tylko raz założyć. I czasami musicie zakręcić sobie rzęsy. Ja mam takie rodzaj, że nie muszę i dlatego lubię, zamiast zakręcania, ja sobie zakładam tusz. Od razu. Maluję, maluję, ok. Troszkę na dole. Założymy. O, dostałam. Tutaj też. Jeszcze poprawka. Zazwyczaj się tego nie robi, nie powinno się robić, wiecie? Ale co ja lubię robić jeszcze na sam koniec, bo mi się czasami rzęsy skleją albo nieładnie wyglądają. Jeszcze raz właśnie używam ten pędzelek tutaj, taki. Używam i ten fiolet. I tak delikatnie ich rozprowadzam. Tak troszeczkę blenduję jeszcze raz. Okej. No dobra, czyli dziewczyny, to jest mój make-up, który tak właściwie codziennie robię. Każdego dnia. Jeżeli chodzi o brwi, brwi sobie niedawno zrobiłam jakieś 3 miesiące temu, także jeżeli szukacie kogoś, a tak jak widzicie, tu mam może coś nierównego, ale to sobie za chwileczkę wyrównam olejkiem, pociągnę i ten. Na usta też nie zakładam lipsticku, tylko zakładam jakiś błyszczyk czasami. Także to jest po prostu mój dzienny look. <laughs> Tak wychodzę do pracy na treningi i tak się spotykam z moimi kochanymi dziewczynami. Dziewczyny, serdecznie Was pozdrawiam. A tak jak mówię, na tym, jeżeli chodzi, mam rzęsy sobie, nie, że ta, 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 ra, brwi sobie właśnie zrobiłam parę miesięcy temu. Jeżeli szukacie dziewczyny, naprawdę jest godna polecenia. Super dziewczyna, naprawdę jest zajebista, świetnie robi. A tylko że musicie czekać parę miesięcy, także jeżeli chcecie, planujecie sobie zrobić brwi, to musicie już zacząć się zastanawiać i sobie rezerwować miejsce, bo od 3 czasami do 5 miesięcy trzeba czekać, chyba że się miejsce zwolni. Agata Agatka, Agatka, zapomniałam nazwisko. Agatka chyba Kubik. Nie będę przekręcać, Aguś, wybacz mi, jeżeli mnie nie oglądasz, ale zostawię Wam informację pod spodem. Także permanentny make-up, jaki chcecie, jest i pudrowy, jest i microblading. Ja mam zrobioną techniką właśnie ombre, to troszkę nowszą, a i ciemniejsze odcienie. Także ja lubię ten ciemniejszy kolor. Także jestem naprawdę zadowolona i żałuję, że tego wcześniej nie zrobiłam. I jeżeli chodzi na przykład o kosmetyczkę, chcielibyście znaleźć, czy szukacie, a w Man Prospect jest super dziewczyna, nie, już rączka jej się zagoiła. Pozdrawiam serdecznie. Renatka Sadowski, chyba nazwisko. Nie będę też przekręcać dziewczyny <laughs> Agatka Kubik i Renatka Sadowski do kosmetyczka, czyli różne zabiegi i robienie, zabiegi kosmetyczne związane z twarzą. Tak jak mówię, jestem kosmetyczką, a razem żeśmy chodziły nawet do tej samej szkoły, razem praktycznie prawie w tym samym czasie żeśmy kończyły. Ona chyba miesiąc czy 2 miesiące wcześniej, także już to lata, lata minęło. Także jest naprawdę super i godna polecenia dziewczyna, jest naprawdę zajebista, boska, także podam Wam namiary do niej, jak będziecie potrzebować. No cóż, dziewczyny, jak macie jakieś na przykład, chcielibyście zobaczyć kolejne make-upy, jeżeli jesteście zainteresowane, pobawimy się. Też takie szybkie kombinowanie, co można zrobić i na co dzień po prostu, gdziekolwiek, gdzie nie idziecie przede wszystkim, żebyście się dobrze czuły, a nie tak goło, no bo zawsze lubimy dobrze wyglądać. Moje drogie, kochane, trzymajcie się, życzę wspaniałego weekendu, mamy długi weekend, także pozdrawiam i nie zapomnijcie o tych świeżych soczkach. Także całuję Was mocno, ściskam i do usłyszenia, do następnego razu. Pa, pa!